W meczu szesnastej kolejki trzeciej ligi grupy pierwszej Warta Sieradz podejmowała Concordię Elbląg. Było to ostatnie spotkanie na stadionie Mosir w rundzie jesiennej.
jedenastego listopada, godzina trzynasta. Rozpoczynamy. Warta Sieradz, Concordia Elbląg.
Zespół Krzysztofa Orzeszka w pierwszym kwadransie sumiennie przerywał ataki gości i cierpliwie szukał swojej szansy. Okazja na pierwszą bramkę dla Warty nadarzyła się po kwadransie gry. W polu karnym sfaulowany został Piotr Mielczarek. Rzut karny na bramkę zamienił kapitan Sieradzan Seweryn Michalski.
I mamy bramkę dla Warty, a strzelcem Michalski Seweryn.
Warta przeważała już do końca pierwszej połowy i schodziła do szatni z jednobramkowym prowadzeniem. W drugiej części spotkania biało-zieloni z początku pilnowali się, jednak goście doprowadzili do wyrównania. W pięćdziesiątej siódmej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Mateusza Ludwikowskiego pokonał strzałem głową Piotr Jakubowski.
pięćdziesiąta szósta minuta spotkania i mamy bramkę wyrównującą.
Prawdziwym wejściem smoka można nazwać pojawienie się na placu gry Bartłomieja Kręcichwosta. Napastnik Sieradzan ledwo pojawił się na placu gry, a dał Warcie ponowne prowadzenie w pięćdziesiątej dziewiątej minucie.
pięćdziesiąta ósma minuta spotkania i mamy bramkę dla Warty, a strzelcem Kręcichwost Bartłomiej.
dziesięć minut później ten sam zawodnik zdobył bramkę na trzy do jednego dla Sieradzan.
siedemdziesiąta minuta spotkania i mamy bramkę dla Warty, a strzelił Kręcichwost Bartłomiej. Warta trzy, Concordia jeden.
Końcówka to jeszcze kilka akcji z obu stron, jednak to biało-zieloni zeszli zwycięsko z tego spotkania, wygrywając trzy do jednego.
Na drugą połowę wyszliśmy lepiej zdeterminowani na pewno, zorganizowani. Uważam, że przeważaliśmy, ale w piłce najważniejsze są bramki. Za szybko straciliśmy po wyrównaniu bramkę po błędzie wahadłowego w bocznym sektorze. Później trzecia bramka, też indywidualny błąd, gdzie tak naprawdę asysta, asysta była po rzucie z autu. I cóż, no dzisiaj byliśmy, uważam, słabszą drużyną, dlatego słowa uznania dla, dla trenera i drużyny przeciwnej. Tak bywa w piłce. Raz wygrywamy, raz przegrywamy.
Było dla nas po tym spotkaniu w Radomiu, było nam po prostu ciężko i musieliśmy się pogodzić z tą porażką, z którą musieliśmy przyjechać z Radomia. Wiedzieliśmy, co nas będzie czekało i jak musimy zareagować, jeżeli chodzi o, o naszą grę. I no, udało się to przede wszystkim zrobić i co najważniejsze, zawodnik ofensywny, który wszedł, W drugiej połowie dał nam to, czego bardzo potrzebowaliśmy, czyli bramek.
Po szesnastu meczach Warta z dorobkiem czternastu punktów opuściła strefę spadkową i zajmuje piętnaste miejsce w tabeli. Przed biało-zielonymi jeszcze dwa wyjazdowe mecze w tej rundzie. W Mławie z Mławianką i w Nowym Dworze Mazowieckim ze Świtem.